Módlmy się za zamordowanego przez polskich komunistów dowódcę piątej Wileńskiej Brygady Partyzanckiej majora Zygmunta Szendzielarza, pseudonim Łupaszku, i wielu jego żołnierzy. Módlmy się za wszystkich zamordowanych i zamęczonych przez bolszewików i służących im polskich komunistów rodaków, by zostali przyjęci do Bożego Królestwa. Ciebie prosimy.
Od wieków rycerze polscy, służąc w naszym wojsku, uważali, że na ordynansie Maryi Panny śpiewali Bogu Rodzicem, a swe zbroje na piersiach ozdabiali ryngrafem z wizerunkiem Maryi Niepokalanej i naszej Pani Jasnogórskiej.
W kilku zdaniach trudno dokonać pełnej oceny działalności majora Zygmunta Szendzielarza Łupaszki. Walkę rozpoczął we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako oficer zawodowy Wojska Polskiego i kontynuował do momentu aresztowania w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Po wojnie zaproponowano mu przerzucenie na zachód, jednak z tego świadomie zrezygnował i pozostał do końca na posterunku żołnierskim. Dzisiaj możemy stwierdzić, że należał do grona najwybitniejszych dowódców partyzanckich nie tylko Armii Krajowej, ale całego polskiego podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego. Stał się symbolem społeczeństwa polskiego lat czterdziestych, które podjęło opór przeciwko sowietyzacji kraju. Jego nazwisko weszło na trwałe do najnowszej historii Polski.